Muszę zmienić. Nie. Co jest?
Cel na 12. Nic nie widzę. Mam go! Cel zneutralizowany.
No dobra.
Cel jest w pobliżu. Rozglądać się!
Okej. Totalnie nie wiem, gdzie mam iść. A tutaj mam iść. No dobra. To już coś. Ja bym to jeszcze zauważył trochę wcześniej. Dobra, jeszcze muszę coś zrobić z tym. O, wyposażenie. Naboje do pistoletu. Grubaski. No, ja chcę zmienić tak. No, dobra. 315 naboi.
Uwaga jednostki ochrony. Transfer więźniów rozpoczyna się o godzinie 16.
Spoko, spoko. To coś było. Okej, jedziemy. Nie wiem, w którą stronę mam iść za bardzo. Tu chyba. Czy są od granatów FOL i M? Granaty FOL i M mogą wyłączać niektóre sprzęty władz. No proszę. Przydatna rzecz. Szmaty. Szmaty to najbardziej przydatna rzecz. <laughs> Kapie, kapie, kapie. Przydałby się noktowizor. Czy nie noktowizor, tylko termowizor.
Sieci zasilania 4, 9 i 12 aktywne.
Zmienię te elektrobełty, bo tutaj się nie przydadzą.
Gdzie to jest? Tutaj. Albo tutaj, nie. To będzie do szybkiego tego. Nie to. Okej. Więc można infiltrować. Tutaj nic nie ma. Też nic. Tu jakiś pojemnik. Dobra. I super. Kolejna jakaś dziwna zagadka. Komputerek nie działa. Tu się nie da wejść. Nawet nie chcę próbować wejść przez te lasery. Ale coś mi się zdaje, że to zasila to, bo to jest świecące i ładne i takie piękne. A co mi tam? No dobra, skopałem. Miastko nie. Kuloodporne coś. Tu też coś jest. Kurde, nie mam pojęcia. Zaraz, zaraz, dostałem te nowe granaty. To nie to. A dostałem schematy, ja muszę to zrobić. Okej. No to nie to, tutaj. Granaty IM. Dobra. Tylko nie wiem, czy tam, czy tam. Wolę tam. No proszę.
Wykryto błąd w
Tak to się robi.
tej.
Perymetr zabezpieczony. Zrozumiałem. Idę do sektora 9. Intruz!
Jaki intruz? Kto mnie tu strzela? Wow, wow, wow.
No, coś mi się zdaje, że nie będzie łatwo z nim wygrać. Myślisz, że tarcza cię obroni, synek? Nie takie rzeczy rozwalają. No dobra, jest dobry. Ulecz się.
Oddziału wycofać się! Zrozumiałem, przechodzę do obrony.
Dostał po głowie.
Uwaga wszystkie jednostki. Ogłoszono czerwony poziom zagrożenia. Powtarzam, ogłoszono czerwony poziom zagrożenia.
Co jest? Miał to rozwalić to coś. Mam nieźle przerąbane. Ja tutaj coś rozrzucił. Świetnie, nie mam granatów. Przerzuciłem granata tak jak miał być. Ajajaj. Dobra, rozkurzyliśmy. O. Nic mi to nie dało. Można normalnie strzelać. No w to się nie dało jakoś.
Cel na 12. Wszystkie jednostki naprzód!
Tak szybciej.
Wykurz go! Na pozycję! Cel na 9!
Nikt nie będzie mnie tu wykurzał.
Odłamkowy!
Gdzie odłamkowy?
Cel namierzony! O cholera! Mam mnie na muszce!
Ja też tak chcę z piąchy walić. Okej. Co my tu mamy? Nic. Gdzie źródło zasilania?
Ja chyba broń jako jedyna daję sobie radę. Przydałby się ammo do tego. O, wreszcie. Jeszcze dwa. Jeszcze jeden. Trzeba oszczędzać tą broń.
Zrozumiałem, idę na pozycję.
Za dużo was tu.
Do formacji! Trafili naszego!
Wcale nie, on żyje. Tylko śpi. Dobra, dał. Padł. Tak ich najlepiej od tyłu zachodzić.
Oddział, szturm na pozycję! Zrozumiałem,
No chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź to.
Wysadź go w powietrze!
Pociski są za słabe. Trzeba z grubaską go pocisnąć. Grubaski, grubaski. No co ty nie powiesz, koleś? No, dawaj granata. Coś ci kiepsko idzie z tą granatą. Okej. Super cel. O, lubię takie misje. Są lepsze od tych z mutantami. Daliby jeszcze trochę granatów.
Automatyczne systemy bezpieczeństwa włączone.
Automatyczne. Też chcę taką tarczę ogólnie. O tak, granaty. Teraz mogę stworzyć. Jeden. Pijesz chyba. Też wolę strzelić. Teraz przyda mi się ten granat.
Mam nadzieję, że... Takie słabe. Dobra. To im było nawet warte granata. <laughs> Wow. Gdzie mnie tu walisz? I co, nie zdążyłeś się ukryć, stary. Kiepsko. Znowu. Już sobie taką broń laserową. Okej. Wow, wow, wow. Mam pomysł. No, co jest? Centralnie dostali. Chyba władza ma lepsze wyposażenie niż ja. Kurde, za dużo ich. Dobra, pomyśl logicznie, jakby to ich szybko rozwalić. Z rakietnicy mogłem ich rozwalić, ale to... Dobra, czas...
Oddział, przejść do obrony! Rozumiem,
Nie, nie. Dobra, jeden pad i teraz shotguna.
Idę się podładować! Do formacji!
Shit. Ładuj, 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 ładuj.
Wysadz go w powietrze! Ruch szyku! Granat!
Shit!
Cel na 12.
Dobra, padł.
Odwrót! Osłaniam cię! Cel na 12.
Nie musicie tak krzyczeć, przynajmniej wiem, co mówicie.
Okej. 101 starszy, dość upierdliwy. Zdejmę go ze snajperki.
Przegrywamy!
Każda tarcza ma jakiś słaby punkt. No, przyznaję, dość długo mnie zatrzymali. Tu moją bombkę. Trochę amunicji. I idziemy.
Słyszałeś to? Na pozycję!
Świetnie, znowu.
Zrozumiałem, idę na pozycję. Dołączam do formacji. Jeden z naszych leży!
Leży i kwiczy, chciałeś powiedzieć. Dobra, padł.
Oddział wycofać się! Przyjąłem, przechodzę do obrony.
Łajzy. Cieka. Nikogo nie ma. Ja bym sobie wziął tych ich tarcze. Fajnie, że te rzeczy się tak świecą, przynajmniej łatwo można odróżnić, co wziąć, a czego nie. O, coś słyszę, jakiegoś mega mutanta. Świetnie, nie cierpię mutantów.
Czy chcesz, żebym sprawdził ten alarm? Nie, na pewno wszystko jest pod kontrolą. Gotowi do transferu. Widzę wroga. Wejście na obszar zamknięty, przysłać posiłki.
Nie wiem, co to tak wali.
Świetnie, zaraz mnie tu gdzieś zajdą.
Cel namierzony.
No tu są. Dobra. Nie chowaj się. Wow, koleś! Nie wiem, skąd on się tu wziął, ale dobra. Jakimś cudem przechodzą przez te lasery. Nie ma takiego bicia. Go, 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 go. A oni tu skąd?